Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wczorajszą niedzielę rozpoczęliśmy tydzień biblijny, dlatego chciałabym dzisiaj rozważyć z Wami tą Ewangelię, którą Kościół daje na ten dzisiejszy poniedziałek. Jest to Ewangelia według świętego Jana, fragment rozdziału 6 od wersetu 22 do 29. W tej Ewangelii Jezus spotyka ludzi, których wcześniej nakarmił rozmnożonym przez siebie chlebem. Podczas spotkania w mgnieniu oka rozpoznaje ich prawdziwe pragnienia, to co kryje się w ich sercach i widzi, że nie szukali oni spotkania z Nim dlatego, by Go spotkać, ale by otrzymać to, co otrzymali od Niego wcześniej. Jezus pragnie zmienić ich myślenie, pragnie je odwrócić, a więc pragnie ich nawrócenia, bo chce, by zwrócili się oni do Niego, by spotkali się z Nim nie dlatego, co może On im dać, tylko dlatego, by z Nim być. Ale jak tego dokonać? Jezus podaje na to rozwiązanie i mówi, że sposobem na to, rozwiązaniem na to jest to, by wierzyć w Niego, wierzyć w to, że jest On Synem Bożym. Czy ja czasami nie przejawiam takiej postawy? Czyli dla mnie niekiedy nie jest ważniejsze to, co dostaję od Boga, a nie to, by z Nim przebywać. Czy nie jest tak, że moje modlitwy to tak naprawdę litania próśb, a nie chęć bycia z Panem? Wierzmy w Pana i bądźmy z Nim, a On sam się o nas zatroszczy. Bo czyż nie jesteśmy Jego umiłowanymi dziećmi? Z Panem Bogiem.